Dlaczego dzisiaj odwiedziłeś pawiany?
Dzisiaj odwiedzamy pawiany dlatego, że one mają kluczowe znaczenie dla wykładu, który odbędzie się trzeciego października. Pawiany żyją w zupełnie innym świecie niż my. Zwykle dlatego, że porozumiewają się w kontekście rzeczy, które są prawdziwe i realne. Jeżeli jeden pawian drugiemu pawianowi coś mówi, to zwykle chodzi o jedzenie, może czasami o iskanie, o tygrysa albo lamparta. My natomiast oduczyliśmy się mówić o rzeczach realnych. Funkcjonujemy w świecie historii, funkcjonujemy w świecie rzeczy nieprawdziwych i nieistniejących i najczęściej na tej podstawie dokonujemy nie tylko zakupów, ale również prowadzimy wojny na przykład.
Jak stworzyć tę historię, jak być wiarygodnym i jak docierać do prawdy, żeby nie było to zupełnie iluzją?
Gdybyśmy się zastanawiali nad tym, jak stworzyć taką historię, to pewnie byłoby to i trafne zastanawianie się jeszcze pięć siedem lat temu. Dlatego, że wtedy faktycznie zrozumieliśmy, że informacji, które są kategoryzowane, techniczne i poukładane, jest już tak dużo, że nie jesteśmy w stanie ich wszystkich zapamiętać, żeby podejmować decyzje jako klienci. Teraz już wiemy, że nawet historii jest za dużo, że tego wszystkiego zrobiło się za dużo dookoła. I jeśli chodzi o decyzje klienckie, to podejmujemy decyzje już na zupełnie innych podstawach.
Jak?
Na przykład oceniamy ludzi, którzy nam te ich historie przekazują, ale nie tylko pod kątem ich wiedzy merytorycznej, bo jest to oczywiście wiadome, ale także pod kątem jeszcze jednego czynnika, o którym będzie właśnie na wykładzie, którego teraz nie zdradzę, który jest czynnikiem, który teraz, w dzisiejszych czasach wychodzi na prowadzenie. W pewnym sensie wszyscy się go spodziewaliśmy, ale oprócz tego, że będziemy wiedzieli, jaki jest to czynnik, pytanie jeszcze jest takie, czy możemy go pomierzyć i czy badania na przykład pokazują, po czym my poznajemy, że ktoś taki czynnik ma. Cóż, pokazują. Zapraszam Państwa na wykład, który odbędzie się trzeciego października. Będzie trochę o pawianach, będzie trochę o tym, co jest prawdziwe, a co nie. I wtedy też może się okazać, że taki mały smok, który dzisiaj się wykluł, jest o wiele prawdziwszy niż i ja, i te pawiany, które są za mną i rozmawiają o rzeczach wielkich i ważnych.